Siema widzowie, dzisiaj sobie wylądujemy Boeingiem siedem trzy siedem osiemset w Warszawie z pierwszej osoby, czyli z tej kamery. Z tej kamery będziemy lądować, to sobie załączę. To się tutaj zapiszczało, co oznacza, że się chyba załączyło.
Twenty-five hundred.
Jezu, teraz mi się przypomniał symulator, na którym byłem. Byłem na siedem trzy siedem, ale nie na osiemset, ale wiecie, po tym mówieniu ich, po tym sto, po tych dźwiękach, to już mi się to przypomina, ten symulator, na którym byłem. Oj, sorry. I teraz robimy tak bardziej realistycznie, bo bez tych kresek. I tak normalnie lądujemy. Jeszcze tu szybko pokręcę nam. Nie, bo jak ja przestanę ten mój dron, ten mój tutaj, ten do Airbusa ruszać, to on mi, patrzcie, puszczam i opada mi. Trochę w tą. Żaden Airbus four. Mamy. Dobra, już sam tą mocą będę sterować, bo oni po prostu nie potrafią. Oj, sorry, bardzo was za to przepraszam, widzowie, nie? Tak was za to przepraszam. O kurde. Tam mamy pas. No i zaś się zagapiłem i jesteśmy i mamy zły kurs. Dobrze, na razie jesteśmy nad ziemią.
One thousand.
O nie. Oj. Mamy lipę. Możemy dostać przeciągnie... Przeciągnięcia dostaniemy. Dostajemy przeciążenia duże. Paliwo nam się kończy, mamy strasznie mało paliwa. I nawet jak jestem skierowany w górę, to on mi strasznie opada.
Pełna moc! Paliwa nie mamy. Widzowie, bo my, nam się paliwo skończyło. Chyba. Widzowie, nam się paliwo skończyło. I ja nie mogę mocy. Nie mogę mocą ruszać, bo paliwo się zaś skończyło. Mam pięć procent paliwa, wy to rozumiecie? Kurde, sorry. Ale próbujmy. Nie mamy w ogóle paliwa praktycznie i nie da się zwiększyć mocy, ale może się uda. O Jezu. Glass. Hmm. Dobra, jesteśmy nad pasem prawie. Kurde, mamy straszną lipę. Dobra, dotknąłem. Ciąg wsteczny i hamujemy. Ciąg wsteczny sobie ściągamy. Lampka się świeci. Czekajcie. Widzowie, bo my klap nie mieliśmy. Widzowie, bo my, ja zapomniałem klap przestawić. Bez klap to dlatego tak dziwnie się lądowało, no bo klap, zapom-, klap zapomniałem ustawić. Dobra, no. To będzie na tyle dzisiejszego filmu. Dajcie łapkę w górę i suba, no i to na tyle. Pa. Pa.